Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at... at... ah... Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... is... I am Daniel.
Cześć Daniel! Jestem Recek. Pozwól, że będę twoim przewodnikiem. Obiecuję ci, będzie fajnie, będzie fajnie, obiecuję ci, będzie normalnie tak, tak fajnie, że... No cóż, po prostu mi zaufaj. No cóż, może heja ludzie i ludziska! Witam was w kolejnej mojej nowej serii Zagrajmy w kolejnym Let's Playu. Tym razem będzie to gra Amnezja Mroczny Obłęd. Okej. No cóż, pewnie niektórzy powiedzą: Jezu, Recek, teraz jak już masz partnera, to nagrywasz tylko pod fame. Albo ewentualnie: Jezu, Recek, teraz tylko lecisz już tylko na fame, żeby mieć sławę, żeby mieć pieniądze. No generalnie nie pewnie będzie dużo z pieniędzmi tam komentarze, ale cóż, ja się tym nie przejmuję, ja, jak już to wiele razy mówiłem, lubię nagrywać, lubię nagrywać to, co akurat mam ochotę, to, co chcę. Chociaż w sumie z Amnezją to jest tak nie do końca, gdyż... No cóż, powiedzmy, że z Maxem miałem pewien układ, mianowicie on nagra Slendera, ja nagram Amnezję. No i cóż, w sumie po części jednak powinienem tutaj po części zrealizować, a po drugie, no pewnie wielu z was pewnie ty, znajdą się też osoby, które czekały właśnie na to, żebym nagrał właśnie ja Amnezję, a nie kto inny. Dobra, Recek, skończ pierdzielić, po prostu idź dalej. Chcemy zobaczyć, jak już raz gracie. Okej. Tylko najpierw pozwólcie, że się przyjrzę tej substancji. Wino. tysiąc sześćset czterdziesty siódmy. Dobry rocznik, nie powiem. Daniel! Daniel! Czy ty właśnie rozwalałeś dobre wino? Takie bardzo dobre wino, czerwone wino. W sumie różowe, ale pod wpływem tutaj przeciekającej wody mogło się rozpłynąć trochę, więc... No cóż, ale serio, Daniel. Jak mogłeś rozlać wino? O Jezu, stary, co ty? Z biesiady wracałeś? Wow, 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 co się... Ej, stary, stary. E, no, no. To wasza wina? Kurczę, no generalnie Amnezja właśnie słynie z tego, że tutaj jest wiele różnych fajnych interakcji z różnymi przedmiotami, ale serio, Daniel. Musiałeś nieźle zawalować, skoro tyle wina rozlałeś. O, stary, no nie powiemy.
Boże, znowu przeciąg. Zamykać mnie te ok... E, czy mi się zdaje, czy, czy ktoś zamurował okno? Tak mam nieodparte to wrażenie. O! Daniel, czy to twoje? To twoje wino? Mmm. O! Twoje! Pewnie wracałeś i z, właśnie z biesiady i cóż. Prawdopodobnie, no, trochę ci się rozlało, chociaż nie, to jest zakorkowane, czyli to raczej nie jest twoje wino. Hmm. O. Wow, krzesła też mogę podnosić? Wow, sweet, to prawdy. E, tylko jak tu... O, chodź, o, o, tak powinno być. Dobrze. Ale nie, no Daniel, serio? Ty to pewnie tam y, nieźle musiałeś zabalować. Szedłeś tam i prawdopodobnie jeszcze z pieśnią na ustach. Dreszcze niespokojne otargały sad. Tak, ludzie i ludziska, to Daniel wymyślił słowa tej piosenki, a nie kto inny. Tylko i wyłącznie nasz Daniel. To on jest autorem tej pieśni, którą wymyślił, rozlewając przy okazji wino. Wow. Co tak skrzypi? Co my na jakiejś łajbie jesteśmy? Ej, seriously. Niby łódź, ale z drugiej strony... E? Znaczy niby mur, ale z drugiej strony właśnie... Daniel, co się dzieje? Ej, stary, wstawaj, wstawaj, wstawaj! No, come on! U, stary. No nie powiem. Tak średnio ciekawie się zrobiło. A, tutaj mamy ekwipunek, co mnie trochę cieszy, nie powiem. Jezu, ktoś krzesło wywalił. No, no. Hops. Znacznie lepiej. Znacznie lepiej to teraz wygląda. I o. O Jezu, jak ja... Coś mi mówi, że ja znienawidzę to. Że ja znienawidzę po prostu ten system. E? No, come on. Dobra, może się odsuńmy trochę i... O, teraz powinniśmy być w stanie postawić to krzesło na nogi, tak jak to powinno być. No cóż, trochę nie ma tutaj idealnego porządku, ale z drugiej strony, no... Cóż powiedzieć. E, jak tutaj się biega? Takie przede wszystkim podstawowe pytanie moje. Powiem, że tu się da sprintować. W sumie to nawet trzeba tutaj sprintować, gdyż pewnie trzeba będzie uciekać przed jakimiś potwornościami. A, wszystko w porządku, bo tak coś mi ekran zaczął tutaj dziwnie latać. Chodź. O, wiecie co? Może to będzie nasza broń do obrony. Tylko takie coś i... Chodź, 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 chodź. Nie, w sumie to prędzej taki Harry Potter albo coś. Będziemy grać w Quidditcha. <laughs> O, a co jest tam jeszcze przy okazji? Tak się trochę zastanawiam. Wow, trochę to pusto, nie powiem. Także... O Jezu, stary, naprawdę, nie musisz tak trzaskać tymi drzwiami, serio. Wystarczy tak delikatnie, o. Tak jak tu jest z tą szafą i tutaj tak samo. W sumie to będę musiał się trochę... No nie powiem, w sumie to działa to trochę lepiej niż w takim Slenderze The Arrival, jak ja robię z tego serię i...
Wow, co tu się stało? Te fuck, co się stało? I kamień mogę? O, mogę podnieść kamień, a mogę... Hej, mogę nim rzucić! Kurczę no. Coś mi mówi, że tutaj, jeśli chodzi o interakcję, to może być kolorowo. Whee! Dups, dups. Dobra, nieważne, chodźmy tutaj. Stare archiwum. Co nam zaprezentuje stare archiwum? W ustach poczuł delikatny smak róży. Rachtaukum, pomyślał. Tak jak w Konstantynopolu. Wow, piękne doprawdy. A, okej. No i gdzie nas ta... Gdzie nas to wino prowadzi? Gdzie ta biesiada była, Danielu? Powiedz mi proszę. U! Patrzenie na dziwne zjawiska odbiera rozum. Rozwiązując zagadki i dokonując postępów w grze, możesz odzyskać utracone punkty poczytalności. Sweet. Good to know, gro. Chociaż... Wow, co mi... Ej! Co ten ekran tak pływa? Jezu, ludzie! Bez jaj! O! To są naprawdę bardzo... Kurde, panowie! Jezu Chryste, naprawdę! E, jakby były jakieś dziwne spadki F P S-ów, to to... To jest ewidentnie tutaj za... prze-, zaplanowane przez grę i... Nie no, ja w każdym bądź razie na Frapsie mam stabilne sześćdziesiąt F P S-ów. Jakby co. Korzystaj z krzesiwa, aby wytworzyć źródła światła. A w ogóle... O. Krzesiwa sztuk pięć. Wow, sweet. Ej, stary, nie mów, że wiatr też będzie na siebie tak działał. W ogóle, stary, nie możesz po prostu wyjść przez to okno? Wybić się jakimś kamieniem albo, albo coś? Nie, no tutaj mamy kupę kamieni. No, come on, Daniel, podnieś ty. A. Nagle nie możesz podnieść kamienia. Co z ciebie za człowiek, Danielu? Nie podoba mi się to, zdecydowanie. E, wait a second. E, mogę tak fajnie pikować, tak wychylać się i... Wow, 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 wow! Co tu się dzieje? The hell? O, latarnia. Wciskając F lub otwierając y, ekwipunek i naciskając dwa razy. E, dobra, what, whatever. No, mamy naszą latarenkę, elegancko. No i cóż, będzie przynajmniej trochę jaśniej. Dobra, zatem podążamy dalej za śladami wina. Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino, każdy zna. <laughs> O Boże. Ja chyba zrobię z tego taką bekę. Recek, a może byś się tak trochę wczuł w fabułę, może wczuł się w historię, bo to, to jest horror i chcemy, żebyś się wczuwał właśnie tutaj w to, co jest wokół ciebie. Słuchajcie, jeszcze będzie chwila na straszenie się, a tymczasem chcę się wyśmiać póki co. Póki mogę. O. Dobry explore. Jak zawsze na propsie. E. Warto podeksplorować, jakby nie patrzeć i... Wow. Serio? Tutaj była ta biesiada?
No. A, mogę tylko to tak wziąć. Nice. O, co to jest? O, oliwa. Latarnia będzie świecić bez oliwy. Aby dodać więcej paliwa do zbiornika, otwórz ekran ekwipunki, kliknij dwa razy na oliwę. O, w taki sposób. Nice. To, dobra, coś tutaj jeszcze mamy interesującego? Jakieś krzesiwo albo coś? A. O! Secret Passage!
nineteenth of August, eighteen thirty-nine. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can.
E, tam coś jeszcze było, jakieś notatki albo coś, także sorry, sorry. Notatki, e, a, dobra, jest list do Daniela do samego siebie. Chciałbym się udać się do zamkowego. Ocal nas, Danielu, znajdź Aleksandra w czeluściach jego zamku i zabij go. Dawny ty, Daniel. Serio, Daniel, ty do siebie listy piszesz? Jezu, stary, naprawdę aż taki samotny jesteś? Ja pierdzielę, ziomek! Ale cóż, przynajmniej jedną zagadkę mam już rozwiązaną. Drzwi zamknęły się za nim i pojął, że nigdy już nie ujrzy tego starego krawca z Berkeley Square. Kolejna samotna dusza zagubiona. Dajcie mi doczytać! Aby biec, przytrzymaj lewy shift podczas ruchu. O, to już mamy opcję sprintowania, także sweet, lovely. Podoba mi się to. I... Okej, no to jedną zagadkę już mamy rozwiązaną. Otóż mamy zagadkę tego całego wina.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Eee, pozwólcie, że zadam pytanie. Mam unikać tego tutaj na ekranie, tak? Tak? Mam unikać tego? Wygląda na to, że tak, że to jest chyba ten cały cień. Chociaż nie, mnie się cień kojarzy z czymś czarnym, co blokuje światło słoneczne. Co sprawia, że jest trochę ciemniej. No ale cóż, musimy coś wykombinować, żeby tam się przedostać, bo chyba tam musimy, bo tam nas prowadziła ścieżka fabularna. Dobra, jak tam stoimy z oliwą? Może dolejmy jeszcze trochę? Jezu, coś mi mówi, że ja będę tutaj strasznie wszystko marnował i... Eee. Ej, serio? Nie da się ich zabić? O! Fuck! O! Żeby karaluchów nie szło zabić krzesłem. No kto to widział? Co to za porządki? A może... O, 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 o! Kolejna oliwa, jak miło. Eee, o, wow, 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 wow. Aha, to jest taka delikatna sugestia, że nie, tam nie możesz iść. Musisz poczekać. Ewentualnie rozwiązać zagadkę oferowaną przez grę. Hmm. Okej, da się zrobić. No pięknie, początek dylematów. Chcę iść lewo czy prawo? Mówią, że lepiej iść trzy razy w prawo niż raz w lewo, także pójdziemy tam. Do laboratorium. Inne dzieci nadal go dopingowały. Wykrzykiwały jego imię, popychając go do działania. Przez głowę chłopca przemknęła myśl. Czy ja naprawdę to robię? Chwycił mocniej kamień i uderzył w swoją ofiarę. Uhuhu. No nie powiem, muzyka jest dość klimatyczna. To trzeba przyznać. Daniel, naprawdę, weź wybij kamieniem jakimś to okno i po prostu ucieknij stąd. Po co mamy się męczyć? Po co mamy zabijać jakiegoś Bogu ducha winnego człowieka? O, krzesiwo. Sweet. Zawsze tutaj w razie czego wiemy czego. O, o, o! Eee! Jezu! Najpierw byliśmy na jakiejś łajbie, teraz tutaj... Co to były za szepty? Przepraszam ja was bardzo. O, skrzynie. Za skrzyniami zawsze są jakieś fajne fanty. Albo ewentualnie w skrzyni. O, o! No, come on. Otwórz i... Tak też przypuszczałem. O, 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 o! Kolejne krzesiwo, jak miło. Ile my tego mamy? Wow, sztuk osiem, doprawdy, zaprawdę. Sweet, o! Retrospekcja?
There's
To moja trzecia próba sztucznego wytworzenia esencji. Poprzednie mieszanki były za słabe, ale czuję, że jestem już blisko. Zmieszałem galman i aurypigment, a kupryt świetnie je wiąże. Tym razem spróbuję użyć wody królewskiej zamiast kwasu azotowego, aby uzyskać lepszy roztwór. Eksperyment się nie powiódł. Roztwór posiada wysokie stężenie kwasów i może być co najwyżej środkiem czyszczącym. Tkanki organiczne gwałtownie reagują na...
Should be more cuprite.
Aha, czyli...
Let me see, let me see. And one part aquafortis.
A, to po pierwsze retrospekcja, po drugie... Co się stało? Pewnego dnia powrócę, moja ukochana. Gdyby nie ty, już dawno bym się poddał. Czyniąc straszliwe rzeczy, jestem w stanie odnaleźć spokój ducha, gdy myślę o tobie. Pragnę naszego szczęścia, które dałoby nam wspólne życie. Wiem, że jestem lepszy niż inni. Płaczę nad nimi, gdy potrafią odczuwać tylko niepohamowane żądze. Nikt z nich nie pragnąłby sprawiedliwego osądu i bezpiecznego powrotu, tak jak ja. Wow, wow, coś, coś, co to jest tutaj? Mogę to wziąć? A, okej, to jest z powrotem tutaj. Czyli to jest tylko takie... Well. Nie wiem, jak to nazwać nawet. O, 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 o! Czyżby w kominku coś było? Czyżby w piecyku coś tutaj... A jednak jak najbardziej. Wow! Ile tego? Chryste, dziesięć krzesiw. Może będzie jakaś trofka za zebranie wszystkich krzesiw w grze. <laughs> Kurde. W sumie bym się nie obraził nawet i... Jezu, już robię syf. Wszędzie dookoła i... Boże, czego to się tak trzęsie i... The hell? Nowy przedmiot, oliwa. Jezu, ile ja mam tej oliwy? Na skutek braku komina, który mógłby odprowadzać oparę ostatnich eksperymentów, moje odczynniki zostały zanieczyszczone. Niektóre z nich chyba to nie zaszkodziły. A, to to. Przeniosę je do piwniczki winnej. Czyli prawdopodobnie tam musimy szukać naszych tutaj składników potrzebnych do tutaj wykonania sub naszej substancji, która pomoże nam przejść dalej. Przez ten zamek tutaj. Wow, co to jest? Nie wiem, ale wygląda to, że śmierdzi i niezbyt ładnie pachnie. E! Karaluchy! Karaluchy! Zgnijcie tam. Nikt po was nie przybędzie. O, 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 oliwa, oliwa, oliwa! Bierz to. O, dobrze! Odwalcie się. No, no, spadowa! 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 Mm.
Jezu, naprawdę, chyba powinienem się wczuć w tą grę, czyż nie? Dobrze mówię? Powinienem się wczuć? W ogóle ile my... Jezu, cztery sztuki oliwy. Dobra, dolejmy sobie jeszcze trochę, bo mamy... Bo możemy sobie pozwolić na takie coś. No i okej. Także lecimy dalej. Także to miejsce zostawiamy i... Cóż, wracamy do głównego holu. Upadł na kuchenną podłogę, zalewając się łzami po pierwszym kopniaku w brzuch. Hazel siedziała w ukryciu, bojąc się, że ją spotka kara. I obstawiam, że... What the fuck? Nope! Drzwi są zamknięte i nie da się ich otworzyć bez klucza. No świetnie po prostu. Czyli, żeby dostać się do piwniczki winnej, potrzebuję klucza. A stamtąd muszę wziąć składniki, które posłużą mi do stworzenia pewnej substancji, która z kolei pozwoli mi dostać się do rafinerii. Także została nam tylko jedna droga na górę. O, tutaj są drzwi zabite dechami, czyli będę musiał rozwalić albo jakimś młotkiem, albo siekierą. Mieli w tych czasach siekiery? Tak się zastanawiam. Dobra, nieważne. Dobra, co my tutaj mamy? E, nie, to jest zdecydowanie jedna z tych dróg na zasadzie nie przejdziesz. Archiwum. Czy w archiwum znajdę... Ach, te boczne odnogi? O, zbierz to, zbierz to, Daniel. To się nam bardzo przyda. I kolejne drzwi zabite dechami, dziękuję bardzo. Czyli możemy iść tylko tutaj, do archiwum. Udając się do Dover, musiał zahaczyć o Canterbury. Wpadł do rodziny, żeby sumienie go potem nie gryzło za zaniedbywanie bliskich. No okej, i co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? No cóż, mamy na pewno wyłamane drzwi, po których nie mogę podnieść. Wow. Wow, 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 wow. Dobra, wiecie co, ludzie i ludziska? Może jeszcze ta notatka szybka?
sixteenth of May, eighteen thirty-nine. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hinan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum.
Okej, i myślę, że sobie tą notatką zakończymy ten odcinek na razie, także... No cóż, ludzie i ludziska, no na razie się zapowiada dość ciekawie ta cała produkcja, cała, cała gra tutaj. Wiem, wiem, nie wczułam się w ogóle, ale słuchajcie, no pośmiejemy się jeszcze póki co, będzie fajnie, żeby było tak przez chwilę, chociaż fajnie, bo ja obstawiam, że tak za pięć odcinków będę już po prostu płakał przy tej grze. Karol, Karol, a, a, a. Zero jakiegokolwiek porządku, zero B H P. Ktoś tutaj w ogóle sprząta? Dobra, nieważne. Ludzie, ludziska, także cóż, to by było na tyle, jeśli chodzi o amnezję, także... Także dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. Ja jestem Recek, trzymajcie się. A i jeszcze coś, następny odcinek myślę, że będzie trochę dłuższy, także trzymajcie się i czołem!